Myśliwi z Koła Łowieckiego JENOT w Grójcu 28 maja zorganizowali akcję sprzątania rezerwatu Modrzewina. Inicjatywa skierowana była do dzieci, młodzieży, harcerzy, a także wszystkich miłośników przyrody.
W tym roku po raz drugi zorganizowaliśmy akcję sprzątania lasu. Bardzo dziękuję panu nadleśniczemu za pomoc w organizacji. Zebraliśmy, tak jak w zeszłym roku, cały kontener śmieci. Bardzo się cieszymy, że rośnie świadomość mieszkańców okolicznych lasów na terenie nadleśnictwa. Mamy nadzieję, że z roku na rok coraz większa grupa społeczności będzie się włączała w tą akcję. Wszystkim, którzy wzięli udział, myśliwym, rodzicom, którzy przyprowadzili swoje dzieci, bardzo serdecznie dziękujemy.
A ja nazywam się Mariusz Wertka, jestem nadleśniczym Nadleśnictwa Grójec. Mam przyjemność właśnie serdecznie podziękować panu Darkowi Woźniakowi za zorganizowanie tak wspaniałej plenerowej imprezy pod takim wręcz można by powiedzieć skromnym sprzątaniem świata, zbieraniem nieczystości z lasu czy śmieci. Natomiast uświadamiając dzieci, młodzież, a tudzież dorosłych, wspaniale pomaga to Lasom Państwowym na zorganizowanie takiego pięknego dzisiejszego dnia. Także panie Darku, gratuluję całemu kołu łowieckiemu JENOT, zarządowi, proszę przekazać wspaniałe tutaj życzenia od nas i wszystkim myśliwym.
Bardzo dziękuję w imieniu zarządu.
Także miło jest z takimi ludźmi prowadzić takie uroczystości.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Na początku, jakbyście mogli się przedstawić.
Nazywam się Szymon Jasiński, a to moje...
Nazywam się Adam Rób.
Dobrze, słuchajcie, dzisiejszy dzień to taki chyba dniem niezapomnianym, bo wiele tu się dzieje, co?
No tak.
Tak.
Kto was zaprosił?
Pan leśniczy Darek, no i mój tato też.
Aha, czyli macie w rodzinie leśników, tak?
Przekonał mnie. Ja tak.
Tak, ty też.
Ja też.
I co? I tak tą pasję lasów przejmujecie trochę po rodzicach?
Tak.
Trochę tak, trochę nie.
Trochę tak, trochę nie. Ale jeśli chodzi o tą akcję dzisiejszą, to chyba taka wychowująca trochę młodzież.
Też, ale też...
No tak.
Dużo nazbieraliście tych śmieci?
No, tak. No może, no w tamtym roku...
Sporo.
Każdy po kawałku.
Aha.
W tamtym roku było więcej, no ale też z tego, że w tamtym roku dużo pozbieraliśmy, to teraz tu mniej jest.
Czyli jaki wniosek jest, że las w tym roku jest bardziej czysty, tak?
Tak. Tak.
Czyli wasza świadomość, nie brudźmy lasów i wasze Jakby zachowania świadczą o tym, że mniej śmieci w tym roku było.
Tak.
No tak.
Tak. Miło jesteście zaskoczeni, że tak tych śmieci nie musicie zbierać aż tak dużo?
Tak.
No tak, też zależy w jakim, gdzie jest więcej, gdzie jest mniej śmieci.
Tak.
No tak.
Bo im głębiej, tym więcej śmieci.
A czy jak chodzicie po szkole, to rozmawiacie na temat waszej akcji dzisiejszej tej?
No tak, jak...
No, czasami pogadamy.
Pogadacie sobie.
Tak.
A powiedzcie mi, czy po dzisiejszym dniu jutro będziecie, oczywiście w szkole pojutrze, bo to jutro jest niedziela, będziecie rozmawiać z dziećmi?
Tak. Tak.
Tak.
Tak?
Będę też zachęcał, żeby przychodzili tutaj.
Mhm. Na tą akcję konkretnie.
Tak.
Ajaj, a powiedzcie mi co do tego wozu, bo widzę, że bardzo zapaleni jesteście.
Tak.
No, taty strażaka mam, więc też chcę być strażakiem w przyszłości.
Chcesz być strażakiem?
Tak.
Świetnie. Słuchajcie, to bawcie się dobrze, kiełbaski zjedzone.
Tak.
Tak.
<laughs> Super smakowały.
Tak.
Tak.
<laughs> Dobrze, to trzymajcie się i co, do miłego zobaczenia za rok.
Tak.
Będziecie sprzątać na pewno.
Dokładnie. Tak.
Tak, na pewno.
Super.
Witam serdecznie, nazywam się Marek Mikietliński, jestem przedstawicielem Polskiego Związku Młodzieży Łowieckiej. Zostaliśmy zaproszeni tutaj przez Koło Łowieckie JENOT w Grójcu, żeby opowiedzieć trochę o naszej organizacji. O organizacji, która powstała niespełna rok temu, a została stworzona po to, żeby na wzór harcerstwa, skautingu zgromadzić wokół siebie młodzież, która będzie poznawała tajniki przyrody i mogła uczestniczyć w życiu lasów państwowych. Przyjechaliśmy tutaj między innymi po to, żeby opowiedzieć rodzicom i młodzieży o tym, czym zajmuje się Polski Związek Młodzieży Łowieckiej. Związek, który będzie, tak jak powiedziałem, na wzór harcerstwa tworzył drużyny, które będą pracowały w lesie, które będą pracowały razem, współpracowały z rolnikami, z przyrodnikami, po to, żeby podnosić świadomość dzieci i młodzieży odnośnie życia w zgodzie z naturą. Dzieci, które będą, młodzież, która będzie uczestniczyła w naszych zajęciach, będzie zdobywała sprawności, między innymi młody tropiciel, młody znawca zwierzyny drobnej, młody znawca lasu, młody znawca rolnictwa. Jesteśmy organizacją ogólnopolską, więc drużyny takie Polskiego Związku Młodzieży Łowieckiej będą tworzone na terenie całej Polski. Zapraszamy, zachęcamy do udziału. Na każdym terenie pojawi się osoba, która będzie odpowiedzialna za rekrutację. Tutaj również Koło Łowieckie JENOT w Grójcu zaangażuje się czynnie w tworzenie tych drużyn. Także zapraszamy i liczymy na to, że w przyszłości wspólnie przeżyjemy świetną przygodę.
Jak się nazywacie?
Blanka.
Blanka.
Marcelina.
Dzisiejsza akcja, czekaliście na tą akcję? Czy...
Tak.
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 Kto was przyciągnął na tą akcję? Tata, mama, koledzy?
Tata i mama.
Tutaj mama.
Tata i mama? Rozumiem. A powiedzcie, dużo tych śmieci, bo tu chłopcy twierdzili mi przed chwilą, że dużo mniej było śmieci, tak?
No różnie.
Było dużo i mało.
Dużo i mało, czyli mieliście pełne ręce roboty, można było po prostu też nazbierać ich dużo,
Tak.
Tak.
czyli zaśmiecony trochę las był, akurat w waszym regionie.
Tak.
A co myślicie, co trzeba w tej chwili zrobić, żeby ten las nie był taki zaśmiecony?
Trzeba go posprzątać?
Że nie wyrzucać rzeczy
Do lasu.
do lasu.
Tak, a będziecie o tym przekonywać koleżanki, kolegów.
Tak.
Tak.
Co zrobicie w szkole?
Ogłosimy i będziemy ich zachęcać do zbierania śmieci i nie wyrzucania ich.
Super. To trzymamy cię za słowo. Ty też będziesz to samo robić? <laughs> Super. Dobrze, to nie męczę was. Kiełbaski były smaczne?
Tak. Tak.
<laughs> Dobrze, to świetnie. Trzymajcie się na razie. Cześć, cześć.